Nadejdzie dzień, w którym dotrze do ciebie, że zabraknie ci czasu na zrobienie wszystkiego, o czym marzyłeś. Obudzisz się i zrozumiesz, jak szybko uciekają dni, miesiące i lata. Uzmysłowisz sobie, że nie ma już na co czekać. Wszystko, co chciałeś w życiu zrobić, zrób teraz. Jest później niż myślisz. Większość ludzi żyje tak, jakby nigdy nie mieli umrzeć, jakby byli nieśmiertelni. Tracą czas na gówniane znajomości i nudne życie bez polotu. Znikają w szarej codzienności dnia, zapominając o swoich marzeniach. Zastanawiają się, czy wypada i co ludzie powiedzą. Powtarzają sobie w myślach, że kiedyś wszystko zmienią. Pierdolone kiedyś, które najczęściej nie nadchodzi nigdy. Powiem ci coś. Czas ma głęboko w dupie twoje plany. Nic nie jest w stanie go zatrzymać. Mija i nie wraca. Przychodzi dzień, w którym wstajesz rano i nie masz pojęcia, że właśnie wypiłeś ostatnią kawę w swoim życiu. Nigdy nie wiesz, kiedy patrzysz komuś ostatni raz w oczy. Jutra może nie być. W jednej sekundzie cały świat może się zawalić. W ułamku chwili wszystko może się skończyć. Przestań czekać. Zacznij żyć tak, jakby codziennie był ostatni dzień w twoim życiu.